Łódzkie na Plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Muzeum Pałac Herbsta w Łodzi ze swoimi pięknymi ogrodami dołączyło do punktów na mapie regionu wyróżnionych certyfikatem Województwo Łódzkie Ogrodem Polski. To prestiżowe wyróżnienie przyznawane najbardziej urokliwym zielonym miejscom. Właśnie w Muzeum Pałac Herbsta Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego, wręczył uzdolnionym artystom symboliczne czeki. Wsparcie z Funduszu Rozwoju Kultury Marszałka Województwa Łódzkiego oraz nagrodził laureatów konkursu fotograficznego o naszym regionie. Zakończyła się rewitalizacja budynku przy ulicy Roosevelta w Łodzi. dwudziestego dziewiątego sierpnia po raz pierwszy odbyła się tu sesja Sejmiku Województwa Łódzkiego. Zarząd Województwa Łódzkiego przeznaczył na remont blisko dwadzieścia dwa miliony złotych, z czego prawie dziesięć i pół miliona złotych to dofinansowanie unijne. Budynek przy ulicy Roosevelta to dawna siedziba banków, należy do najpiękniejszych budynków rewitalizowanych w Śródmieściu. Jest architektoniczną perłą. Remont przeszła także Wojewódzka Przychodnia Rehabilitacyjna przy Szpitalu imienia Kopernika w Łodzi. Powstały specjalistyczne sale do ćwiczeń, jest sprzęt, który pozwala poczuć się jak w salonie gier komputerowych, są bieżnie w basenie.
Jest taka moja ambicja, aby Kopernik stał się takim szpitalem dla pacjentów z całej Polski, aby, aby rzeczywiście pacjenci wiedzieli, że to tu w Łodzi, w centrum Polski, można otrzymać najlepszą pomoc medyczną.
Cała inwestycja to blisko sto dziesięć milionów złotych. Przebudowa przychodni kosztowała jedenaście milionów złotych. W przyszłym roku szpital imienia Kopernika czekają kolejne inwestycje. Dzięki wsparciu rządu Prawa i Sprawiedliwości doposażone zostaną między innymi zakłady radioterapii. Przyznane środki to siedem milionów złotych. W Filharmonii Łódzkiej odbył się finałowy koncert dwudziestego czwartego Wędrownego Festiwalu Kolory Polski. Publiczność oklaskiwała współczesne wykonanie pieśni ludowych z regionu łódzkiego oraz prawykonanie fantazji łódzkiej Gary'ego Goodmana, amerykańskiego trębacza i kompozytora utworu stworzonego na finałowy koncert Kolorów Polski i z okazji sześćsetlecia Łodzi. Finałowy koncert był osiemnastym w tegorocznym cyklu. Muzycy Filharmonii Łódzkiej odwiedzili w trakcie siedemnaście miejscowości w województwie. Filharmonia Łódzka nie jest jedyną instytucją kultury samorządu województwa, która wychodzi w teren do mieszkańców spoza Łodzi. Taką ofertę w tym roku przygotował też Teatr Jaracza w ramach cyklu Wojewódzkie Jaracza Wędrówki, zaś z operą przez Łódzkie wyruszył Teatr Wielki w Łodzi. Pozostajemy w wakacyjnym klimacie. Już po raz dwunasty mieszkańcy regionu bawili się podczas święta chrzanu w Osjakowie. Wszyscy mogli skosztować chrzanu z nadwarciańskich plantacji. W wydarzeniu wziął udział marszałek Grzegorz Schreiber, który przekazał certyfikat wydarzenia o randze wojewódzkiej dla święta chrzanu. To wyróżnienie dla najważniejszych wydarzeń odbywających się w regionie. Nadwarciański chrzan to marka regionalna łódzkiego.